Witam. Przed nami piękna gromadka purchawek chropowatych. Zobaczcie, jak są fotogeniczne. No coś pięknego. Piękne. Nie do pomylenia z niczym, ponieważ mają właśnie takie mini kolce na sobie. Jadalna, a ponoć najsmaczniejsza właśnie z purchawek. Także będę próbował. Oczywiście muszą być białe w środku, czyli tylko młode owocniki się nadają. Zobaczcie, jak to wygląda. No coś fantastycznego. Bardzo delikatne są te igiełki. Bardzo łatwo schodzą. Zobaczcie. Super. Teraz przekroję, zobaczę, czy to się będzie w ogóle nadawać do jedzenia. Muszą być białe w środku. Ale zobaczcie, jak to przecudnie wygląda. No coś pięknego. Zapach. O, bardzo opieńkowy, jak wiecie, o co chodzi. Jak znacie opieńki, to wiecie, jak to teraz pachnie właśnie. Pięknie. I tutaj mam takie gromadki, że jeszcze tu wrócę. Zobaczcie. Tutaj kolejne. I tutaj. Takich maluszków nie będę zbierał. No ale pięknie to wygląda. A tutaj to już jest x20. Coś pięknego. Takie maluszki, zobaczcie, jaki palec, jakie te maluszki. Także będą wyzbierane. Także sprawdzimy, czy są smaczne. Lecz z tego, co słyszałem, są smaczne. Także po przecięciu tak właśnie musi wyglądać. Bialutka, bez żadnych odcieni żółci. Zobaczcie. Pięknie. Zapach po przekrojeniu jeszcze bardziej grzybowy. Także super. Zabieram się za zbieranie. Są naprawdę bardzo delikatne, jak na purchaweczki. Przepiękne. Także umyte i zaraz będę to ścierał na tarce. Także ścieramy na tych najmniejszych łezkach. Wygląda to właśnie tak. I skórka nam automatycznie odchodzi. To wyrzucamy. To do miseczki z jajkiem, z solą i kotleciki gotowe. Także na rozgrzane masełko ląduje masa z jajeczkiem i czekamy. Także tak wygląda efekt końcowy. Przerósł moje wszelkie oczekiwania. Zobaczymy, jak będzie smakowo. Placuszek, kotlecik, można powiedzieć, o tak wygląda, zobaczcie. Zobaczymy smak. O kurczę. Najsmaczniejsze. Najsmaczniejsza z purchawek, jakie jadłem. Także jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Spróbujcie, a będziecie w szoku. Naprawdę. Sam jestem w szoku. Idealne. Idealne.